Cześć siemanko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Only Up w CS-ie dwójeczce, a ze mną jest Santiago. W końcu jest, w końcu dotarł, kurwa.
Dzień dobry. Kontynuacja.
Udało się mu.
Kontynuacja.
I mamy tutaj teraz kontynuację, także nie wiem, ile ona potrwa, bo prawdopodobnie zaraz znów się znajdzie. Kurwa, uważaj, się zblokował chłopie o mnie.
<laughs> Wiem, wiem.
Także no co, zaczynamy, łapeczka w górę i zaczynamy. <laughs> Dobra widzowie, cięcie i czekamy na niego z powrotem.
<laughs>
Partnerem odcinka jest csgoskins, strona do otwierania lootboxów ze skinami do gry Counter-Strike. Z kodem CZG otrzymujesz plus 10% do depozytu oraz darmowe 2,10 zł na start. Na stronie możesz otwierać skrzynki, wymieniać skiny, tworzyć bitwy w przeróżnych trybach i wiele więcej. Lecz pamiętaj widzu, strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. A jeśli aktywnie korzystasz z mojego kodu CZG, daj o tym znać na Discordzie, a będziesz mógł zgarnąć fajne nagrody. Dzięki za uwagę, lecimy dalej. Dobra widzowie, wracamy po chwilce.
Powiększ.
Santiago na szczęście daleko nie spadł i w miarę szybko wrócił, a my teraz lecimy dalej i tutaj dochodzimy do momentu, w którym ja się poddałem w poprzednim odcinku.
Ja naśladuję twoje kroki, bo tutaj byłeś już.
Ja pierdolę. Ja ci mówię, to trzeba...
Tylko w jaki sposób właśnie?
No bunny hop, kurwa, musisz się wybić dosłownie i kurwa przekręcić w lewo tak jakby.
Ale myślisz, że z tej strony się z lewej czy z prawej kontenera?
Moim zdaniem z prawej, kurwa, bo on schodzi trochę nie wiem, próbujesz pierwszy, czy ja mam próbować?
Mogę spróbować.
No dawaj, próbuj. Udało ci się, dobra.
Tak. <laughs> Ja czekam.
Jakim cudem tobie się udało, a ja chciałem zrobić to samo, kurwo, co ty?
Bo ja jestem Sigma Movement na spacji, głupia kurwo.
Sigma boy? Movement na spacji. Dobra widzowie, ja to cięcie znowu, kurwa, bo nie będziecie oglądać po raz 50, jak wracam w to same miejsce. No dobra, już jestem.
Zdążyłem korzenie zapuścić.
Już jestem. Jak tyś to skoczył? Wytłumacz mi, kurwa, zanim się wkurwię.
Ja po środku ogólnie skoczyłem wcześniej.
Tędy, tak?
Ja środkiem, no.
O ty kurwo, ty zamach na mnie chciałeś zrobić, nie?
<laughs> Zamach na wiśnie, no.
Dawaj.
Ostro.
Ale chuj z niego, ty widzowie. Santiago to troll number one, kurwa. Oho.
Aha.
Oho. A, easy, kurwa, na kamień.
Chyba na kamień, czy...
Lecę. Debilu!
<laughs>
Chłopie, w powietrzu normalnie takie lagi miałem, wiesz, jak się blokujesz w powietrzu, nie?
No.
O kurwa.
Pozdro.
To jest za cienkie, żeby tam wylądować. Nie!
Ej, mi się udało wszystko.
Jestem.
Spadłeś czy nie? Tutaj musisz do lewej, do prawej.
Żyję. Dobrze, że się nie już myślałem, że będziesz podbiegał, kurwa.
Prawej.
Tutaj chyba drabinką.
Nie, nie. A, może. Nie widziałem jej.
Dawaj po tych, kurwa, kontenerach, czy silosach, czy... Nie, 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 nie! Jestem, jestem, chłopie. Jestem, patrzcie, spadłem. Czaisz?
No widzę, widzę, widzę.
Tutaj. Ej, tu jest drabinka.
Po tych silosach trzeba uważać właśnie.
Aha, nie można. No tak, no bo tu surfujesz, kurwa, na krawędziach. Nie, nie pierdol, że...
Surfujesz i są małe ten elementy, co blokują cię.
Dobra, jest. Jest wyjście.
No ja jestem w kurwę daleko, ale czekam na ciebie.
Dobra.
<laughs>
W tym momencie będzie... Zadaję wam pytanie, widzowie, czy wy mieliście takie... Ja na przykład na konsoli kiedyś jako małolat grałem. Gracie w gry jakieś takie typu właśnie skakanie, że coś trzeba przeskoczyć. To ja jak w Crasha grałem, to z tym padem to prawie w monitor, czy w telewizor się wpierdalałem, jak przeskakiwałem jakąś dziurę, nie? Nie napiszcie mi, czy ktoś z was też tak miewa. Po prostu normalnie czuję tą porażkę na swoim karku, wiesz, o co chodzi? Że może się coś wydarzyć.
No, no. Ej, zróbmy tutaj myk, bo ja jestem niepewny tej sytuacji. Weź stani tutaj.
No.
Nie skacz, tylko stani i kucnij. No i teraz sracz.
Jaki kurwa cwaniak ty.
<laughs>
Jestem.
Dobra. Tu jest, ej, to jest przejebane.
Możesz kucnąć.
No dobra, próbuj, próbuj. <laughs> Aha.
Jestem. Teraz nie wiem gdzie. Tędy? Nie no, na tą rurę nie ma chuja, że ja będę próbował w ogóle tam wskoczyć. Pierdolę to. Co tam wcześniej jest?
Tam nic nie ma już. Trzeba tutaj iść.
Są beczki, kamień, popatrz, tymi rurami możesz wejść. Widzisz? A tu do dupy dojdziesz do tego momentu i chuj.
<laughs> Trzeba wracać.
Pierdolę.
No faktycznie.
Nie! Nie!
<laughs> Pozdro widzowie.
Ja pierdolę. Ja pierdolę. Kurwa, rozjebie coś, chłopie, jak są. Nie, kurwa, nie będzie trzeciego odcinka. Kurwo! No.
Czuję niepewność.
No. Tak chciałbyś tam dalej mieć, a... No dobra, udało ci się, to i mi się uda, kurwa. Jestem.
O, dobra, tu jest kamień porażki. To jest kamień porażki. Tu, człowieku, surfujesz. Co?
<laughs>
Na tamtym nie da się wejść na niego.
Kamień porażki, kurwa. Jaka nazwa? Kamień porażki to jest, widzowie.
Ty, patrz jaki ludek.
To jest sra. Nie lecę od razu.
Ja tu nie wskoczę, nie ma chuja.
No wysoko, co?
Uff.
O kurwa. Uff.
No i co teraz?
No tu trzeba rozkminić pewnie. O, dobra. Po ławkach Meneli. Po menelskich ławkach.
Ławki spod Lewiatana, przytargane.
O nie, tu są krzesła spod Lewiatana na pewno. O kurwa, stary.
O kurwa, spadłem! Spadłem!
Poleciałeś?
Na samiuteńki dół! Na samiuteńki dół.
Chłopie, krzesła są pojebane, to ci mówię od razu, nie? Dobra, czekamy na Santiago.
Wracam.
2 hours later.
Spadłeś?
No i nie, nie, nie. Nie, wszystko jest okej. <laughs> Gdzie teraz? O tu.
No ja rozpierdolę monitor kutasem. Pierdolę, zaraz robię, chłopie, salto na klawiaturę do tyłu.
Dobra. Na biblioteczkach jest.
Nie, nie, kurwa.
<laughs>
Nie, kurwa, dobra, widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli byście chcieli więcej takich, ale jest nudny jak skurwysyn, nie chcecie, uwierzcie mi, chujowe, to co będziecie oglądać jakiegoś typa, co kurwa wskakuje po jakichś tam rurkach, kurwa, książkach, ławkach Meneli.
Nie poddawaj się. Nie poddawaj się.
Także mam nadzieję, że wam się nie podobało. Trzymajcie się, żegnam was ja, żegnam was Santiago. Na razie, cześć.
Do zobaczenia, elo.